Witajcie w pierwszym dniu Vlogmasów. Ja nie mogłam się doczekać tego, aż wreszcie otworzymy te kalendarze. Także nie obchodzi mnie jakaś estetyczna, poranna rutyna, którą powinnam nagrać. Nie, zaczynamy od otwierania kalendarzy. Zaczniemy od tego z Chupa Chups. Ja w ogóle ich jeszcze nie otworzyłam. Dosłownie one są w folii i czekały chyba z miesiąc. Dobra, słuchajcie, szukamy jedyneczki. What the hell? O, jest jedynka, jest jedynka. Dobra, jest siedem? Proszę bardzo, pierwsze okienko, lizak truskawkowy. Lecimy z drugim kalendarzem. Kontrowersyjna opinia, ale ja nie przypadam za tymi mlecznymi czekoladkami w kalendarzach, dlatego tutaj mamy zdrowe żelki. To, proszę bardzo, tutaj numerek jeden. Jest świątecznie zapakowane, nie mam totalnie ochoty na słodycze rano, ale jestem mega ciekawa, jak to będzie smakowało. Ej, to pachnie jak chupa chupsy, a to nie ten kalendarz. Ej, mega dobre to. Taki ogólnie truskawkowy żelek. Te kalendarze są na promocji, ja chyba kupię jeszcze jeden. Dobra, lecimy z vlogmasem dalej, bo to nie koniec. Robimy sobie oczywiście estetyczne, świąteczne śniadanie na pierwszy dzień. U mnie to chyba będzie standardowo kawa, oczywiście w świątecznym kubeczku. I do tego idealne byłyby ciasteczka korzenne, ale szczerze nienawidzę słodkiego rano. A już się zasłodziłam tym żelkiem, którego musiałam spróbować. Jest siódma rano, także mi na razie wystarczy kawa, a my zabieramy się za ozdabianie pokoju. Wygrzebałam ozdoby świąteczne, także zabieramy się za dekorowanie mojego pokoju. Oczywiście must have to choinka świąteczna. Ona ma jakieś tutaj resztki bombek. Ja chyba muszę w ogóle pokupować nowe albo gdzieś poszukać. Vibe świąteczny jest. Choinkę postawiłam na toaletce, bo tutaj spędzam najwięcej czasu rano, żeby poczuć ten vibe świąt. I lecimy, pokazuję wam, co jeszcze kupiłam. Kupiłam takie mega cute, żelowe naklejki. No i żeby nie zabrakło vibe'u świątecznego, no to oczywiście świąteczne koce, poduszki, mam tego już mnóstwo, także idę potem przyozdabiać cały dom i zaraz wam pokażę efekt końcowy. To zapomniałam, że święty Mikołaj przyniósł mi całą torbę pełną prezentów, a jest to właśnie kalendarz adwentowy od mojego chłopaka, więc też musimy go sobie oczywiście ułożyć na jednej półce, żeby ślicznie to wyglądało i żeby mogła otwierać każdego dnia. Mam nadzieję, że vlogmas wam się podobał. Oczywiście możecie mi pisać, co bym mogła zmienić, ulepszyć i w ogóle co byście chcieli zobaczyć na tych filmikach. Także dziękuję wam, misiaki, za oglądanie. Kurde, czuję się po prostu jak na YouTubie. Eee, I co? Widzimy się w kolejnym vlogmasie już jutro. Pa! Wesołych świąt!